Albo obserwatora, musi być ta odległość od tych źródeł musi być dużo większa niż odległość między źródłami. Tylko wtedy te wzory są, znaczy nigdy nie jest do końca prawdziwe, ale są tym bliższe prawdy, im dalej, im większa jest ta odległość tego punktu zbieżności od odległości między źródłami. No i mamy te dwa wzory teraz, tak? No tu można by napisać również 2n plus 1, no to wtedy byśmy musieli liczyć od zera, tak? Można tu zacząć zamiast 2n minus 1, 2 lub 2n plus 1, to też są w obu przypadkach liczby nieparzyste, tylko że liczymy wtedy, jak to jest 2n plus 1, to tu liczymy od zera. A jak jest 2n minus 1, to liczymy od jedynki. No i mamy te dwa wzory. I jeszcze raz przypominam, że te wzory są wyprowadzone przy założeniu, że te promienie są praktycznie do siebie równoległe, a one są tylko wtedy do siebie prawie że równoległe, jak odległość tego punktu zbieżności albo ekranu jest dużo większa od odległości między źródłami. No i właśnie tu chyba nawet to jest zapisane. Warunek, a no właśnie, i teraz już mamy te wzory i teraz wróćmy do naszego zadania. No u nas odległość na przykład tego punktu, czy tego albo tego od tych źródeł, no jest porównywalna z odległością między tymi źródłami. Więc na pewno te dwa promienie, które tu widzimy, ten pierwszy i drugi, to są te dwa promienie. Troszkę jest rysunek jest obrócony inaczej, ale to są te dwa promienie. No, te promienie są prawie równoległe, bo punkt zbieżności jest daleko, a te promienie absolutnie nie są do siebie równoległe. I nie wolno w tym przypadku stosować tych dwóch wzorów, ale my właśnie te wzory zastosowano akurat w tym zbiorze. Czyli ktoś, kto te zadanie robił, no coś nie do końca chyba tą fizykę znał. No więc jaki jest sens w takim razie, bo my wykorzystamy te wzory w tym zadaniu, rozwiązywać te zadania stosując wzory, które absolutnie tu są nie na miejscu. Więc my to zmodyfikujemy troszeczkę to zadanie, że my obliczymy, zastosujemy te wzory, zakładając, że ten warunek zgodny z tym wyprowadzeniem jest tam spełniony. Czyli założymy pośrednio, że ten punkt B czy A jest dużo dalej niż odległość między tymi dwoma źródłami. No ale ponieważ musimy tam podać również wynik, no to my wstawimy akurat do tych wzorów te wartości, które tu są, więc będzie to obarczone błędem. Ale czyli gdyby ktoś gdzieś na maturze przykładowo takie zadanie próbował dać, no to musiałby, to oczywiście w tej formie by się, to byłoby oprotestowane za chwileczkę od razu i to byłoby uzasadnione. Musiałby po prostu zwiększyć znacząco odległość tego punktu A czy punktu B od tego punktu S. Ta odległość L, która tu jest oznaczona, musiała być dużo większa od odległości między tymi dwoma źródłami dźwięku.
I my będziemy tak w domyśle uważać, że tak jest właśnie w tym zadaniu. Bo tylko wtedy, a teraz gdybyśmy chcieli zgodnie, dokładnie to zadanie rozwiązać, zgodnie z tą treścią, która jest tu, no to wychodzą, bo ja próbowałem, najpierw nie spojrzałem ileś lat temu na tą odpowiedź i próbowałem to zrobić w sposób poprawny, no to wychodzą równania z niewiadomą w czwartej potędze. Także, że praktycznie nie do rozwiązania takimi metodami, znaczy na poziomie licealnym, bez tego przybliżenia z odległością tego punktu od ekranu, od źródeł, tak? Więc zakładamy, że ten punkt B i A jest dużo dalej niż odległość między tymi dwoma źródłami i wtedy te wzory możemy stosować. No i właśnie teraz spróbujmy to zrobić. Spróbujmy to właśnie zrobić. No i teraz pierwsze polecenie już mamy. Wracamy do zadania. 3.1. Tu akurat jeszcze dużo nie będzie nic trzeba liczyć. Jak zmienia się głośność dźwięku wzdłuż odcinka SA? Teraz pokażę ten odcinek. W każdym punkcie, no i teraz odpowiedź właśnie. No dobrze, SA, no musimy jednak. Czyli tu jest punkt S i punkt A, czyli po prostu jak ten nasz uczeń idzie wzdłuż tej symetralnej odcinka łączącego nasze źródła, idzie powoli sobie i jak się zmienia głośność dźwięku. No jak natężenie dźwięku by się zwiększało, to i głośność dźwięku by się zwiększała. Więc co stwierdzamy? Znaczy jak uczeń idzie wzdłuż tego odcinka, to drogi jest w danym punkcie tego odcinka, na przykład tu, to droga, jaką fale przebyły do obserwatora, czy tego ucznia z jednego źródła i drugiego, będzie taka sama. A więc skoro tu fazy tych drgań są identyczne, to po przebyciu takiej samej drogi na pewno będą identyczne w miejscu, gdzie jest obserwator. Czyli spotkają się te fale w fazie zgodnej, a więc się maksymalnie wzmocnią, więc na pewno w każdym punkcie tego odcinka te fale będą pochodzące z tych obu źródeł, pokonując taką samą drogę, będą maksymalnie się wzmacniały. Ale zakładamy, że to są źródła fali kulistej, że ta fala dźwiękowa rozchodzi się w każdym kierunku i ta energia tej fali rozkłada się na kulę o coraz większym promieniu, a więc amplituda drgań maleje z odległością, zgodnie ze wzorem, o, gdzieś tu Zgodnie ze wzorem znanym nam już z ostatnich lekcji, że jeżeli mamy punktowe źródło fali dźwiękowej o pewnej mocy P, to natężenie dźwięku w odległości R od tego źródła dźwięku maleje z kwadratem odległości. Czyli jak dwa razy dalej będziemy, to natężenie dźwięku czterokrotnie się zmniejszy. No ale tu akurat wystarczy nam to, że im dalej jesteśmy wzdłuż tego odcinka, czy uczeń jest im dalej od tego punktu S, zbliża się do punktu A, to jakkolwiek te fale pochodzące z obu tych źródeł się tu maksymalnie wzmacniają, ale ich amplitudy tych fal obu są coraz mniejsze, bo coraz dalej te punkty są od tych źródeł, a więc będzie coraz mniejsze natężenie dźwięku odbieranego przez tego ucznia, jak będzie oddalał się od punktu S do punktu A. No więc to wystarczy uzasadnić w ten sposób, czyli tu już to, co zapiszemy w notatce, więc w każdym punkcie tego odcinka drogi przebyte przez fale pochodzące z obu źródeł są takie same, a więc spotykają się w fazie zgodnej i maksymalnie wzmacniają. Natężenie dźwięku maleje, ponieważ zwiększa się odległość od głośników i to właśnie ten wzór na natężenie, że natężenie maleje z kwadratem odległości, więc te fale spotykają się, wzmacniają, ale te amplitudy ich są coraz mniejsze, więc i dźwięk jest coraz mniej głośny. No i teraz już kolejne części zadania, to jest pewien schemat, tu przećwiczymy i będziemy musieli trochę obliczać. I teraz polecenie 3.2. W jakiej odległości x1 od punktu A uczeń, poruszając się równolegle do odcinka łączącego głośniki, spotkał punkt, w którym dźwięk został maksymalnie wzmocniony. Tu chodzi o ten pierwszy, najbliższy punkt, w którym po raz pierwszy uczeń słyszy to maksymalne wzmocnienie. No to zaraz jeszcze pokażę to na rysunku. Czyli tu na pewno fale maksymalnie się wzmacniają, tu jest ten uczeń i teraz on porusza się w prawo wzdłuż tego odcinka, równolegle do odcinka łączącego te dwa źródła, czy w tym kierunku. I teraz szukamy tego odległości, w jakiej spotka on kolejny właśnie punkt, w którym te fale maksymalnie się wzmocnią. Tu się maksymalnie wzmocnią i teraz szukamy tego pierwszego punktu, w którym się te fale ponownie maksymalnie wzmocnią. No i właśnie, i tu się pojawia ten problem. No.
Więc twórca tego zadania założył, albo nie wiedział, albo wiedział, ale raczej chyba tak jakby wydaje się, że nie wiedział i zastosował wzór ten, który my na sinus kąta alfa, pod którym znajdujemy maksymalne wzmocnienie tych fal pochodzących z dwóch źródeł, ale ten wzór, który jest prawdziwy pod warunkiem, że ekran, odbiorca dźwięku czy fali jest dużo dalej niż odległość między źródłami. Więc my tak założymy, że on jest dużo dalej i wtedy ten wzór możemy stosować, tak? I teraz pierwsze, dla n równego 0 to mielibyśmy sinus alfa równy 0, więc to jest to jest punkt A byśmy, czyli byśmy ten kierunek mieli po prostu, że nad właśnie, bo tu fale spotykają się w fazie zgodnej, pochodzące od obu źródeł, bo taką samą drogę pokonują, więc tu na pewno jest wzmocnienie. Teraz szukamy tego kolejnego punktu i jego znajdziemy dla n równego 1. Więc stawiamy n równa się 1, otrzymujemy, że sinus alfa to jest lambda przez d. I teraz ten sam sinus obliczymy z cech geometrycznych. Czyli i teraz tak. No właśnie, o jaki sinus jakiego kąta tam chodzi? Że gdyby ten punkt B, w którym właśnie te fale mają się maksymalnie wzmocnić, był bardzo, bardzo daleko, czy jeszcze gdyby ten punkt był bardzo, bardzo daleko, to im dalej ten punkt byłby, to wszystkie te trzy odcinki byłyby coraz bardziej do siebie równoległe. Gdyby ten punkt był bardzo daleko, tam wielokrotnie dalej niż odległość między tymi źródłami, to wszystkie te odcinki byłyby do siebie praktycznie równoległe. I załóżmy, że tak by było. Tak by było. I teraz wtedy sinus tego kąta, czyli ta linia i ta linia, ta linia i ta linia byłyby do siebie równoległe. No tu na pewno nie są. I ta, i ta też byłaby do siebie równoległe. Na pewno też nie są. Więc ten kierunek to jest ten sam kierunek, co my tu rysowaliśmy wcześniej przy tym promieniu. Więc ja jeszcze raz, moment, moment. No właśnie, czyli ten odcinek i ten odcinek to u nas jest ten i ten. No widać, że te są na pewno do siebie nierównoległe, nawet to nie, w żaden sposób nie da się tego zastosować, znaczy uznać je za równoległe, a te praktycznie prawie, że są. No dobrze. W takim razie sinus teraz tego kąta alfa, który wcześniej tam mamy ten wzór, Sekundę. Więc sinus tego kąta alfa można obliczyć jako lambda przez d dla n równego 1, tak? Ale również można obliczyć z tego trójkąta prostokątnego. Sinus tego kąta alfa to jest to x, u nas będzie to x1 przez c, a c to jest przeciwprostokątna takiego trójkąta prostokątnego, to jest pierwiastek sumy kwadratów przyprostokątnych, to będzie L kwadrat plus x kwadrat i pierwiastek z tego, tak? Czyli tu wracamy teraz, czyli sinus to jest z tego równania to jest lambda przez d, a z tych geometrycznych cech to jest x1 przez c, czyli x1 przez pierwiastek sumy kwadratów przyprostokątnych. No i właściwie to, co teraz tu, o to równanie, albo z małą modyfikacją, będzie w trzech punktach tego zadania, więc jak ten schemat poznamy, to potem już będzie to wszystko prosto. No i teraz z tego równania, to jest x1, x1, trzeba obliczyć właśnie to x1. Występuje dwukrotnie, ale za chwileczkę jak podniesiemy, żeby z tych x1 dwóch zrobić jedno, podniesiemy do kwadratu obie strony i wtedy na szczęście jak do kwadratu podniesiemy, to wykładniki przy x1 tu i tu będą takie same, więc podnosimy do kwadratu obie strony, tu będzie do kwadratu, a tu znika pierwiastek. Już widzimy, że wykładniki przy niewiadomej są takie same. No i teraz kwestia techniki. Wymnażamy, jak to widzicie, na krzyż czy na skos. Tak naprawdę to wymnażanie na krzyż czy na skos to jest pomnożenie obu stron przez iloczyn mianowników. To wtedy tak się dzieje. Ale już się przyzwyczailiście do tego, że tak jest skutek tego, więc używamy tego slangu fizycznego czy matematycznego, że wymnażamy na skos czy na krzyż, tak? Więc wymnażamy to przez to, to przez to, to jest wymnożone. Wyrazy z niewiadomą przenosimy na jedną stronę, no widać, że lepiej na lewą i wyłączamy x1 do kwadratu przed nawias i dzielimy przez ten nawias i bierzemy pierwiastek obu stron, więc jak pierwiastek tego, to wyjdzie nam L razy lambda, a pierwiastek z tego nawiasu jest pod spodem, tak? No i jeszcze w danych jest L i D, ale nie ma lambdy. Są natomiast jest prędkość i częstotliwość. No to przypominam, że dla fali sinusoidalnej prędkość fali to jest długość fali razy częstotliwość. Częstotliwość już wielokrotnie to na poprzednich lekcjach wyprowadzałem przy okazji, więc już nie będę powtarzał. I z tego długość fali to jest prędkość fali przez częstotliwość. I tam, gdzie stała ta długość fali, tu i tu, stawiamy V przez lambda, V przez lambda. No to F tu do mianownika przenosimy, a tu już nic z tym nie robimy. Wstawiamy wartości liczbowe, tam powinienem wypisać te dane, ale już tu nie miałem miejsca.
Jak to zauważyłem, wstawiamy wartości R, V, F, D, V, F wstawione są i wynik wychodzi 0,20, około 0,25 metra, czyli blisko 25 cm. No i już pierwsza część jest. Jak ten schemat znamy, to zaraz on się powtórzy prawie dwukrotnie jeszcze. I teraz punkt zadania 3.3. Oblicz odległość między pierwszym a następnym wzmocnieniem dźwięku usłyszanym przez ucznia poruszającego się w prawo od punktu A. Nie jest to dobrze sformułowane, a zaraz powiem, o co.